No dobra, cześć moi drodzy. W tym tutorialu omówimy sobie narzędzia do rzeźbienia. E, temat maskowanie. Dowiedziałem się, że maskowanie też jest przydatne. I ja tu coś sprawdzę, bo tutaj muszę sprawdzić. A, mamy to. Super, wspaniale. Ktoś tłumaczył, do czego to służy. O co chodzi z tym maskowaniem, bo ja na ten temat nie mówiłem. To, co zamaskujemy i będziemy rzeźbić poligon, ta, ta część poligonu nie będzie naruszana. Ja się zastanawiam jeszcze, moi drodzy, jak będę chciał na przykład dostać się do Pie menu, ale nie wiem, jaki jest skrót klawiszowy, więc tu się pojawi problem. Mask. Na szczęście można użyć tej opcji Increase Contrast za pomocą opcji Dynamic Context Menu. Przepraszam, ale nie wiem, jaki jest skrót klawiszowy do menu, do Pie menu. Więc wam nie pokażę za pomocą tej opcji, jak była pokazana w innym tutorialu. W tym tutorialu pokażę wam, jak kostkę do gry można byłoby modelować. Ale super, że sprawdziłem, o co z tym chodzi. Eee, przy okazji przydałby mi się taki pędzel jak Inflate. To jest taka ciekawa opcja. Tutaj jest Normal Radius. Bardziej precyzyjnie wokoło obiektu ślizga się. Pędzel nadąża za powierzchnią. Teraz sprawdzę, moi drodzy. O, działa! Czyli jednak miałem rację. Tylko że tu się zastanawiam, czy nie użyję takiej opcji jak mm, Follow Projected. Bardzo lubię tę opcję. Kurczę, nie sprawdziłem jeszcze jednej rzeczy. Bo tu jest taka opcja, na którą powinienem zwrócić uwagę. Front faces only, tylko przedni, tylko przedni poligon. O, fajne to jest. Ale jeszcze jest jedno ale. Tak się zastanawiam. Będę musiał najprawdopodobniej wygładzić taki poligon. Nie, wiecie co? Najlepiej będzie, jak z daleka to wygładzę. Widzicie? Tylko to Co zamaskowałem, nie zostało yy, do przodu wysunięte. Jeszcze się zastanawiam, czy jakbym użył maski, ale inny kształt pędzla. Box mask! O, fajnie to wygląda. Może mógłbym napisy za pomocą tego stworzyć. Ale jak widać, z uwagi na to, że niska rozdzielczość poligonu jest. O, tu jest skrót klawiszowy do Pie menu. Trzeba wcisnąć A. To ja, to ja o tym nie wiedziałem, bo ja używam innych skrótów klawiszowych, moi drodzy. Już wam pokażę. Ja konfigurowałem tak, aby korzystać z tego programu, jak w programie Maya korzystałem. Alt i lewy przycisk myszy do obracania widoku, Alt i środkowy przycisk myszy do przesuwania widoku trzy D, Alt i prawy przycisk myszy i kursor, i Alt i prawy przycisk myszy oddalanie, przybliżanie. Czekajcie, bo moi rodzice rozmawiali. Sprawdzę opcję flatten, moi drodzy. Kurde, to chyba raczej nie będę mógł do przodu wysunąć poligonu. Co ja mógłbym właściwie użyć? Eee, się zastanawiam. O, to byłoby ciekawe. To, to sprawdzę. Aha, bo to jest odpowiedni kontra, konstant. To jest dobre, powiem wam. Już oddalę poligon. Mógłbym włączyć y, ortograficzny widok. W sumie. Nie, jeszcze raz. Klawisz pięć to możecie włączyć ortograficzny widok. Czasami się przydaje. Ja z reguły nie przepadam za tym. Ech, wiecie co? Jeszcze sobie wyczyszczę maskę i wygładzę poligon. Zastanawiam się, czy nie włączyć Dyntopo. Ale chyba nie będę włączał. Jak macie silny komputer, to nie ma problemu. U mnie komputer ma pewne granice. Pomimo tego, że używam taki sprzęt jak A M D F X, niektórzy mnie wyśmieją, że wciąż taki procesor używam. Chciałbym bardzo mieć A M D Ryzen siedem, przynajmniej wersję dwa tysiące siedemset X, ale finanse na to nie pozwalają, a wstydzę się prosić o pieniądze albo zbiórkę dokonać. Nie wiem, jakby ktoś by chciał chętnie, to może mi podesłać parę groszy, to bym se kupił.
Kartę graficzną mam ok, ale też chciałbym mieć GeForce'a R T X dwa tysiące osiemdziesiąt, bo wtedy render byłby szybszy. Ale nie narzekam, moi drodzy, na ten procesor, ale wyobrażam sobie, jak szybki musi być Ryzen. Dobra, wracając do maski. Te vertexy mi się nie podobają, nie lubię czarnego koloru, wobec tego muszę szybko to zmienić. W widoku film, trzy D Viewport. Ponieważ ja tak nie lubię, zmienię sobie na taki kolor i mi już pasuje. Blender dwa dziewięćdziesiąt dwa. To będzie moja skórka. Jak byście chcieli wiedzieć, gdzie to się zapisuje, gdzie te skórki są zapisywane, to wystarczy wejść do katalogu użytkownika, do katalogu, którego nie widzicie, ale który będziecie widzieć, jak dacie pokaż ukryte pliki, foldery i dyski. Wtedy app data folder się pojawi, roaming, Blender Foundation, Blender dwa dziewięćdziesiąt dwa, skrypty, presety, skórki. I tu mamy naszą skórkę i możemy to na dysk zapisać. Ja sobie szybko zapiszę, bo muszę przejść do tutorialu. Ach, co ja robię? To nie powinienem był zapisywać. Blender dwa dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, nawet wersja dwa osiemdziesiąt trzy powinny skórki współpracować z najnowszą wersją, oby. No to już jest wersja dwa dziewięćdziesiąt dwa, to nie wiem, jak z tą kompatybilnością skórek. Czy wersja dwa osiemdziesiąt, jak zapisujecie skórki, czy będą kompatybilne. To, co lubię w tej wersji, jak już wspomniałem w dawnym tutorialu, yy, przeźroczystość siatki można zmienić. Dobra, przechodzę do rzeźbienia. Tak się zastanawiałem jeszcze nad tym, bo bardzo mi się to podoba. Lasso, mask, box mask. Kurczę, nieprecyzyjnie to pokazuje. Chcę to przetestować, moi drodzy, jak to będzie wyglądało. Cieszę się, że sprawdziłem klawisz A w trybie rzeźbienia, bo Pie menu mi pokazuje. Ale mogę użyć też Dynamic Context Menu i wpisać e, tą komendę.
I tu wam pokażę, co do czego jest tutaj rzeźbienie. Wtedy będziecie mogli wiedzieć, o jaką maskę chodzi. Ale Dynamic Context Menu musi być aktywowane w opcji wtyczki. Dlatego, że to nie jest domyślnie włączone. No i dobra, będę musiał wam okazać. No to teraz sprawdzę, jak to będzie wyglądało. Można też klikać, to też wam wytłoczy. O, fajnie to wygląda nawet. A czemu on mi niewidoczne obszar pomalował? Nie podoba mi się to. Nie podoba do końca, ale nie jest źle. Aha, zapomniałem wspomnieć. Zapomniałem jeszcze sprawdzić. Jeszcze sprawdzę, jak to będzie z napisami. Może to przeoczyłem po prostu. Możliwe, że to przeoczyłem. Już to sprawdzę, bo być może nie sprawdziłem dokładnie. Powinni dodać tą opcję. Kurde, niedobrze. Nie ma tego. Niedobrze. Aha, mam. Nie zauważyłem tego. Przepraszam, to moja wina. Trzy. Literę S. To mi się trochę nie podoba. Mogłoby być trochę to mniej pikselowate, ale może da się to e, z, e, poprawić. Nie no, co on robi? Aha, bo ja tutaj powinienem był puścić ten przycisk. Okej, dobra. O, to pomaga, to jest fajne. Trzeba było na to zwrócić uwagę. O, podoba mi się to. E, to ma sens. To ma sens, moi drodzy. Bo ja się, bo ja się wcześniej zastanawiałem, jak zrobić to, żeby to miało sens. No, dość ładnie to wygląda. Powiem wam, sprawdzę opcję Grow Mask. O, myślę, że wytłaczanie naszej litery S powinno coś dać. Przepraszam, bo przeoczyłem tą opcję. Tylko widoczne twarze, nie zauważyłem tego.
Te, teraz numpad przyciskamy klawisz, jak chcemy widok ortograficzny. To jest po prawej stronie klawiatury ta piątka, gdzie są te strzałki, jedna do góry, druga na dół, trzecia w lewo, czwarta w prawo i to jest ta piątka, numpad. Bo nie wiem, ilu z was wie o tym, dlatego wam powiedziałem, tak na przyszłość. Dobra, to ja w takim razie będę wytłaczał. Powiem wam, jestem zadowolony. Nie no, fajnie to wygląda. Może nie jest to super idealne, ale co jak co, można grawerować obiekty. Można grawerować. Myślę, że lepiej by to wyglądało, gdyby miał bardziej gęstą siatkę. Kurczę, jeszcze sobie przypomniałem coś. Mógłbym też dyntopo włączyć, bo dyntopo mogłoby więcej dać. Wiecie co? Możliwe, że ja to chyba włączę. O, to będzie już super. Dyntopo e, powoduje wam teselację poligonu. Zaraz sprawdzę, jak to będzie działało. Wtedy musicie mieć naprawdę silny komputer, aby sobie pozwolić na takie rzeźbienie. Ja mam taki w miarę komputer, ale jakbym miał Ryzen, to nawet jakby ta siatka była jeszcze kilkakrotnie gęstsza, to poligonowi nic by się nie stało. Dobra, może teraz... Nie, Szymon napisać? Nie, nie napiszę Szymon. Ach, ta litera jest byle jaka. Lipa z tym, ja muszę to poprawiać. Smooth mask, increase contrast. Jakoś tak słabo widać, powiem wam. Dobra, nieważne. Tylko że trochę nie do końca jestem zadowolony. Co my tu jeszcze mamy? Co to jest? O, też ciekawe. Też ciekawa opcja. Sharpen Mask. Sprawdzimy literę Z. Być może w trybie i w widoku ortograficznym to by lepiej działało.
Blender tak jest fajnym programem, powiem wam. To, co oni zrobili z tym programem, to jest naprawdę mega, mega zarąbiste. Co ja naprzód zrobiłem? Holender, nie mogę już tamtego naprawić. Bo to będzie z kolei beznadziejnie wyglądało. Ach, po co ja włączyłem to? Aha, bo klawisz Z to mi włącza. Niedobrze, że tą literę zrobiłem. Co my tu mamy? Co to jest? Czy, czy to by działało z tym? Nie, to do, to do czego innego. Kurde, żałuję, że nie pomyślałem o tym, żeby od razu to zrobić. Wiecie co, ja od nowa narysuję te litery, bo ja o pewnych rzeczach zapomniałem. Bo to osobno nam nie wygładzi. Myślę, że myślę, że powinniście bardziej precyzyjnie użyć wasze lasso, jak malujecie litery i, i tak dalej, i tak dalej. Grow Mask. Bardzo lubię opcję Grow Mask. Teraz użyjemy Increase Contrast. Sharpen Mask. Też dużo daje. O, teraz powinno nam wygrawerować pięknie. Jeszcze. O Holender, niechcąco wygrawerowałem. Kurde, nie podoba mi się do końca to. Myślę, że powinienem był użyć coś takiego jak Auto Smooth. Wiem czego, wiem czemu, moi drodzy, nie wyszło to tak ładnie. Wpadłem na pomysł, jak używam narzędzia Inflate, tam jest taka ciekawa opcja auto wygładzanie. To powoduje, że automatycznie nam wygładzi. Ja zapomniałem o tej opcji. Zdecydowanie ładniej to wygląda, ale jeszcze... Nie no, może być, spoko jest. Osobiście mi się podoba, bo mógłbym naprawdę ciekawe kształty wytłoczyć. Ciekawe, czy mogę to o wyłączyć. A to jeszcze trzeba byłoby wygładzić.
Co jest? Nie działa? Dlatego że mam włączony dynto. O, nie chce mi działać. A to ciekawe. Ciekawe, co się stanie, moi drodzy, jak będę chciał... O, aha, nie mogę już nic z tym zrobić. Dynamic Topology to jest. To jest skrót, ale dobra, nie przedłużając. Powiem wam, ciekawa opcja. Nie korzystałem przedtem z niej. A co by się stało, gdybym to wyczyścił? O, dalej będzie tak jak jest. Tylko że pozostaną wygrawerowane kształty. Ale mimo to ciekawa opcja. Nie mówiłem przedtem na temat tej opcji nic.